Cześć, witam Was bardzo serdecznie osiemnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku i zaczynamy jak zwykle spojrzenie na rynki finansowe. Zaczniemy sobie oczywiście od kryptowalut, ale dzisiaj zerkniemy sobie też na towary, jakimi jest złoto i ropa, bo już w nocy było wiadomo, że złoto i ropa może nam troszkę podskoczyć i tak też się dzieje ze względu na ten konflikt, gdzie Izrael wznawia ataki w strefie Gazy, gdzie w nocy zginęło ponad dwieście dwadzieścia osób, w tym dzieci. No i od razu widać, że rynki zareagowały bardzo szybko. Złoto na kolejnym A T H w okolicach już trzech tysięcy szesnastu dolarów, więc tam sobie zobaczymy. No, ja jestem ciekawy ogólnie, jak będą wyglądały następne czterdzieści osiem godzin, bo może dzisiaj nie ma zbyt dużo wydarzeń ekonomicznych. Coś tam faktycznie jest, ale pamiętajcie, że dzisiaj w nocy z wtorku na środę, dokładnie jutro o czwartej rano czasu polskiego, mamy w Japonii ogłoszenie w sprawie stóp procentowych, więc może to mocno wpłynąć na rynki finansowe, szczególnie te ryzykowne, jakimi są kryptowaluty. No i jutro też jest posiedzenie Fedu w Stanach Zjednoczonych o godzinie dziewiętnastej. No i oczywiście połączone z przemówieniem Powella, więc jutro zapowiada się bardzo ekscytujący dzień. My oczywiście będziemy mieli wieczorem live'a z, te, z tego całego wydarzenia. No i jutro też z samego rana będziemy patrzeć, co się dzieje faktycznie w Japonii, więc czeka nas bardzo intensywny dzień, intensywna nocka. No a my zaczynamy sobie standardowo od CoinMarketCap, gdzie w ostatnich dwudziestu czterech godzinach Bitcoin prawie w miejscu stracił zaledwo, zaledwie sześć dziesiątych procenta. Ether stoi praktycznie w miejscu, więc tutaj nic się nie zmienia. Natomiast największe wzrosty z ostatniej, z pierwszej setki z ostatniej doby zalicza PancakeSwap, czyli Cake, i tu mamy prawie dziewiętnaście procent wzrostu, więc dosyć sporo. A największy spadek zaliczyło Pi i jest to piętnaście przecinek sześć procent straty w ostatnich oczywiście dwudziestu czterech godzinach. Wskaźnik strachu i chciwości dzisiaj na poziomie trzydziestym czwartym, natomiast Altcoin Season Index poziom dwudziesty dziewiąty. Mapa likwidacji pokazuje, że faktycznie możemy próbować zejść tutaj pod osiemdziesiąt dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt dolarów, gdzie mamy trochę więcej tych likwidacji, ale ja już swojego shorta zamknąłem z zyskiem. A jak to wyglądało w ostatnich dwudziestu czterech godzinach z likwidacjami? Więc łącznie zlikwidowano prawie sto trzy tysiące pozycji na dźwigni na łączną kwotę sto osiemdziesiąt siedem milionów dolarów, z czego longów było dziewięćdziesiąt trzy i pół miliona, a shortów niecałe dziewięćdziesiąt cztery miliony dolarów. Największe pojedyncze zlecenie likwidacyjne miało miejsce na Binance i było to Ethereum do U S D T na dwa przecinek dwa miliona dolarów. No i właśnie te wydarzenia ekonomiczne, o których mówiłem, jutro o godzinie czwartej czeka nas decyzja w sprawie stóp procentowych i jutro również w Stanach Zjednoczonych mamy decyzję też w sprawach stóp procentowych, no i konferencję z naszym jakże ulubionym prezesem Fedu Powellem. Więc jutro będzie działo się bardzo dużo, no ale możemy zajrzeć dzisiaj również do E T F-ów, bo E T F-y na Bitcoinie w końcu na jakimś fajnym plusie, bo łącznie zakupiono za dwieście siedemdziesiąt cztery przecinek sześć miliona dolarów. Natomiast Ethereum na minusie siedem przecinek trzy miliona dolarów. No i lećmy do trzech artykułów, które dzisiaj dla Was przygotowałem. Oczywiście zacznijmy sobie od Fedu jutrzejszego. Jak ogłoszenie Fed w sprawie stóp procentowych wpłynie na rynek kryptowalut w tym tygodniu. No i tutaj oczywiście mamy dosyć ciekawy artykuł, no ale sprawa jest prosta. Jeżeli prezes Fed obniży stopy procentowe, no to będzie euforia i wystrzelimy w górę. Jeżeli podniesie stopy procentowe, no to zaliczymy pewnie zjazd. Jeżeli będzie tak, jak przypuszczamy, czyli zostaniemy na niezmienionym poziomie, no to wszystko będzie zależało od tego, co prezes Fed Powell powie później na konferencji, jaki jest jego w ogóle plan i wizja na dalsze obniżanie lub podwyższanie stóp procentowych, jak on to widzi do końca tego i przyszłego roku, więc na to będziemy czekać najbardziej. Ja stawiam oczywiście na niezmienione stopy procentowe, no tylko zależy, co nam Fed później dalej tutaj szykuje, więc dowiemy się jutro, już nie mogę się doczekać, a my lecimy już do kolejnego artykułu na temat tego shorta, gdzie wieloryb tutaj dosyć mocnego shorta zapiął na Bitcoinie. No i tutaj analitycy spekulują, czy faktycznie on coś dodatkowo wie, czy też to jest taki bardzo ryzykowny zakład. Dajcie znać, co sądzicie o tak dużych pozycjach otwieranych na dźwigni, szczególnie że to jest spora kwota, no i spora dźwignia, bo razy czterdzieści, więc może być naprawdę ciekawie. No i lećmy do artykułu numer trzy. Inwestorzy kryptowalutowi naciskają przycisk wyjścia. sześć przecinek cztery miliarda dolarów opuszcza rynek cyfrowy. Więc tutaj mamy dosyć ciekawy artykuł, gdzie jest dosyć fajnie wyszczególnione wszystkie te dane, co się działo w ostatnich tygodniach na rynku i kiedy i jak te faktycznie fundusze tutaj wyparowały. Więc zachęcam Was jak najbardziej do przeczytania wszystkich trzech artykułów, a my lećmy sobie już do wykresów, bo tak jak powiedziałem przed chwilą, ja tego shorta, którego odpalałem z osiemdziesiąt pięć tysięcy dwieście, no miałem kilka okazji tutaj przy tych zejściach zamknięcia. Za każdym razem fajnie jest broniony ten poziom między osiemdziesiąt dwa a osiemdziesiąt trzy tysiące. No i dzisiaj zdecydowałem się go w końcu zamknąć właśnie przed chwilą. Zgarnąłem ponad dwadzieścia sześć procent na tym shorcie. Ja jestem zadowolony, ale tak jak mówiłem, nie chciałem tego trzymać zbyt długo, szczególnie że mamy tutaj dosyć ciekawe te wydarzenia. Sam tutaj delikatnie odpaliłem sobie teraz jeszcze longa, ale mam dosyć bliskiego stop lossa i też chciałbym go ewentualnie zamknąć dzisiaj przed wieczorem, więc czekam na ewentualną delikatną chociażby podbitkę, żeby sobie go pozabezpieczać. No i zobaczymy, jak dalej sytuacja będzie się miała na Bitcoinie, bo nie ukrywam, że od wczoraj troszkę tutaj wiało nudą, no i czekam z niecierpliwością na dzień jutrzejszy. No i jutro bardziej sobie pogadamy o tym, co nas może dalej czekać. A teraz lecimy już do Ethereum, które wygląda też całkiem tutaj stabilnie, utrzymuje się w okolicach tysiąc dziewięćset dolarów. No i co ciekawe, teoretycznie jedne wskaźniki nam pokazują chęć do odbicia, no ale dodatkowo tutaj te wstęgi, które się ciągną za Ethereum, no raczej nie będą pozwalały tutaj na jakieś większe wzbicie w górę. No ale pamiętajcie, to jest dosyć ciekawa sytuacja, że na Ethereum utrzymujemy się na takim poziomie tak dosyć długo. No ja czekam na jakiś mocniejszy ruch, albo w stronę tutaj tej zielonej strefy, albo w okolice dwóch tysięcy, bo jestem przekonany, że przy ewentualnym odreagowaniu tutaj w okolicach dwóch tysięcy będzie jakaś reakcja spadkowa. Ja na pewno będę tutaj obserwował, co się dzieje na A G G, że jak tutaj rynki reagują właśnie przy ewentualnych wzrostach, no bo chociażby wczoraj przy tych danych ze Stanów Zjednoczonych, no działo się naprawdę ciekawie, gdzie Bitfinex potrafił tutaj dosyć mocno podciągnąć cenę. No więc warto tutaj też nie podchodzić jakoś mocno, mocno na żywioł, tylko raczej przeczekać i zobaczyć, co się będzie działo. Ja jestem też ciekawy, jak ten konflikt w strefie Gazy teraz zareagują rynki, jak to będzie wyglądało, no bo to jest właśnie dosyć ciekawe, że akurat teraz nakłada nam się wszystko praktycznie na ten Fed, więc tutaj będzie dosyć ciekawie i myślę, że jeszcze nie jednego zaskoczy tutaj, co się będzie działo na rynkach. A my lecimy dalej, zobaczmy sobie Aptos.
No bo tutaj Aptos, no niestety, ale mocno bije się z poziomem na pięć czterdzieści. Ja o tym poziomie mówiłem już wielokrotnie. No i jak widzicie, nie ma siły tutaj Aptos, żeby przebić się wyżej. No i wszystko wskazuje na to, że będziemy ściągani tutaj aż poniżej pięciu dolarów. To nie wróży nic dobrego, szczególnie że dosyć sporo tych wydarzeń ostatnio na Aptosie mamy. Ja tutaj śledzę je na bieżąco. No i te wydarzenia no nie pomagają pod dalszy wzrost. Bardzo często jest tak, że wydarzenia lubią tutaj napompować niektóre kryptowaluty, wyciągnąć z takich newralgicznych stref. No a widać, że Aptos tutaj kompletnie nie ma siły. No i czegoś mu tutaj brakuje. Podobna bardzo sytuacja jest na D O T, bo D O T tutaj z drugiej strony w końcu wyrwało się z tego poziomu. No i tutaj znajdujemy się powyżej tego oporu, o którym ja mówiłem poprzednio, czyli cztery dwadzieścia cztery. No i bardzo fajnie, że zjechaliśmy z powrotem tutaj do tego poziomu. Byliśmy już prawie w okolicy cztery pięćdziesiąt, ale myślę, że taki zjazd może dać tutaj fajny impuls do dalszego wzrostu, szczególnie że tutaj też nasze wskaźniki fajnie się wyzerowały, dają sygnał pod ewentualny wzrost. No i zbliżamy się do tego wsparcia na cztery dwadzieścia cztery, co może spowodować tutaj dosyć fajną reakcję wzrostową. Osobiście nie gram, ale będę się jak najbardziej przyglądał. A niektóre kryptowaluty w ogóle nie śpią i chociażby taka Mavia no strzeliła ostatnio bardzo mocno z poziomu tutaj jedenastu centów. No dobijamy tutaj do sześćdziesięciu prawie czterech centów. Ja osobiście nie gram, przyglądam się, wiem, że tutaj chłopaki na Discordzie mocno cisną Mavię. No i chociażby niektórzy wczoraj złapali wczorajszy ten zjazd, no ale dzisiaj mamy wyrównanie. No i co ciekawe, jeżeli byśmy sobie tak spojrzeli, no to mamy tutaj właśnie tą linię Fibo na dwieście trzydzieści sześć na sześćdziesiąt siedem i pół centa. Jeszcze nie dobiliśmy, ale widać ewidentnie, że tu już zaczyna się reakcja spadkowa, więc jestem ciekawy, czy to drugie podejście spowoduje przebicie, czy również spowoduje zjazd. Początkowo ten zjazd nie wygląda jakoś mega fajnie, ale jakbyśmy sobie zobaczyli, no to to był zjazd o trzydzieści cztery procent, więc przy odpowiedniej dźwigni można było sobie tutaj dosyć fajnie też e, zarobić. No i lećmy do następnego coina, który dzisiaj miał bardzo mocny wystrzał i poleciał z osiem trzydzieści sześć, aż tutaj przebijając opór na dwanaście trzydzieści dziewięć, no i dobił do trzynastu dolarów i trzydziestu centów. No i teraz zaczyna się bardzo mocna i regularna wyprzedaż, no i raczej zjedziemy aż do podstawy tego wystrzału. No trochę szkoda tego całego strzału, tego impulsu, żeby tak miał się właśnie skończyć, ale nic tutaj nie wskazuje na to, żeby mia-, miało być zupełnie inaczej. No kto wyłapał ten strzał, no i, i załapał się w shorta, to mu gratuluję. Ja zauważyłem to za późno, no i faktualnie w tym miejscu, gdzie teraz jesteśmy, ja sobie całkowicie już to odpuszczam, bo możemy za chwilę dostać choćby małą reakcję na odreagowanie, więc ja tutaj nie mam za zamiaru się tutaj w to ładować. No i lećmy sobie teraz do towarów. Towary wyglądają no dosyć ciekawie, bo złoto właśnie z uwagi, że wy-, <laughs> wyszła ta informacja o tych atakach w strefie Gazy, no to momentalnie dostaliśmy wzrost, gdzie złoto tutaj aż praktycznie do trzech tysięcy siedemnastu. Tak, trzy tysiące siedemnaście wybiliśmy. Ja po cichu czekam aż na trzy tysiące trzydzieści trzy. Myślę, że to będzie fajny poziom do ewentualnego tutaj zawrócenia. Co prawda trochę wysoko, nie liczyłem, że podejdziemy aż tak mocno, ale z drugiej strony no nikt nie przewidywał, że tutaj będą takie ataki w środku nocy. No i widać, że od razu rynki tutaj zareagowały, a złoto, jak dobrze wiecie, bardzo lubi konflikty zbrojne, bo wtedy bardzo szybko zyskuje na wartości. No i ropa, ropa, o której ja już tutaj mówiłem niejednokrotnie. Dla mnie akurat ropa nie jest jakaś mocno interesująca w aktualnym miejscu, no ale próbuję widocznie wydostać się tutaj z tej zielonej strefy. No tak jak mówiłem niejednokrotnie, zejście na sześćdziesiąt pięć dolarów, dla mnie to by było fajne miejsce na wbicie w longa, albo okolice siedemdziesięciu czterech dolarów, no to fajne miejsce do wbicia w shorta. Póki co teraz nie, nie napawa mnie tutaj mocno optymizmem, będę sobie czekał cierpliwie, aż ewentualnie tutaj nasz wskaźnik pokaże sygnał do spadku. Póki co takiego sygnału nie ma, no ale myślę, że ropa będzie tutaj mocno też reagować pod konflikty, więc myślę, że warto tylko cierpliwie czekać. Warto też czekać właśnie do jutrzejszego Fedu, bo złoto wiemy, że doskonale też lubi reagować podczas Fedu, więc może być jakieś mocniejsze bujanie. Więc ja, tak jak mówiłem, mam aktualnie tylko jedną pozycję na Bitcoinie, no i czekam cierpliwie, ale osobiście chciałbym pozamykać pozycję, wszystko, wszystko zamknąć, żeby tutaj czekać sobie na te dane i ewentualnie rozgrywać to live pod właśnie dane. Zobaczymy, jak to będzie. Ja cierpliwie będę sobie czekał do dnia jutrzejszego. Dzisiaj sobie też wbijemy za chwilę na live'a na Discordzie pod otwarcie Europy. No i zobaczymy, jak faktycznie będzie nam się tutaj zachowywało.
bo może być dosyć ciekawie, jeżeli będziemy wyciągali znowu, jak znowu indeksy będą wyciągały rynki w górę. Zobaczymy, ciekawi mnie to naprawdę mocno, bo szykuje się naprawdę intensywny, intensywne dwa trzy dni, bo jeszcze w czwartek pamiętajcie, że mamy dane o bezrobociu w Stanach o trzynastej trzydzieści, co też zawsze wpływa jakoś na rynki. Ja dziękuję Wam już dzisiaj, uciekam. Pamiętajcie, jak jeżeli ktoś chce, to zapraszam do mnie na stronę w w w kropka krypto dzik kropka p l. No i słyszymy się już jutro. Jutro będziemy mocno tutaj myśleć o tych właśnie stopach procentowych. Do usłyszenia, do jutra. Hej.